Idzie dosyć mocno wiralowo, za sprawą czegoś absolutnie, ja nie, nie wiem, co o tym mam sądzić. Natomiast wiemy, kilka, w zeszłym tygodniu była sytuacja z wyzwiskiem całego świata, później premiera modelu Grok, który oczywiście na dzień dzisiejszy pozostaje najlepszym modelem językowym na świecie i kolejnej funkcjonalności, żeby poszło to jeszcze bardziej wiralowo. I o, o, pan Elon Musk zaproponował właśnie taki A I Companion <laughs> w aplikacji Groka, jeżeli ściągniemy w aplikacji, to jest dostępne tylko w aplikacji, jest taka dziewczyna klasy anime, manga, hentai, ja się na tym nie znam, ale pewnie to jest ta okolica, żeby ją scharakteryzować, która jest twoją jakby, nie wiem, czy wirtualną eskortą, <laughs> czy, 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 czy companion. Ja znam to, to, to coś, powiedzmy, ze świata adultu internetowego, bo kiedyś miałem ten projekt OnlyFans i tam troszeczkę jakby operowałem w tym świecie adultu internetowego, to tam takie rzeczy już się działy jakiś czas temu, że można było zapłacić, miałeś to właśnie companion. Teraz to się znajduje w aplikacji Groka. Poszło to absolutnie wiralowo, w szczególności w krajach azjatyckich. Teraz tam się, się zmienia w Polsce, jakby nie wiem, czy jest jakieś takie zainteresowanie takim tematem, no ale Azja, Japonia, no to na pewno jest bardzo wysokie. Więc jakby ten, tą, tą bańkę, która jest inspirowana nim potencjalnie, się absolutnie powiększa, nie? Wiesz, o co chodzi, Mateusz? Za sprawą czegoś takiego ja już widziałem masę rzeczy takich, pewnie można powiedzieć sprośnych z wykorzystaniem tego na, na X-ie, więc nie chcę myśleć, co będzie następne.